Na tę chwilę Rzeszów czekał 37 lat. Tyle bowiem minęło od zdobycia tytułu mistrza Polski przez siatkarzy Resovii, m.in. z Markiem Karwarzem, dziś wiceprezesem klubu. Wieloletni prymat bełchatowskiej Skry musiał kiedyś zostać przerwany, ale jeszcze kilka miesięcy temu żaden z rzeszowskich siatkarzy nie odważyłby się marzyć o tytule mistrzowskim. Tymczasem nasza drużyna stawała się z każdym tygodniem coraz lepsza, silniejsza, odnosząc sukcesy nie tylko w Plus Lidze, ale także w spotkaniach międzynarodowych. Kiedy więc okazało się, że do batalii o tytuł mistrza przystąpi jako rywal Skry właśnie Asseco Resovia, wielu komentatorów zastanawiało się, czy to nie jest właśnie ten moment, kiedy hegemonia bełchatowian zostanie przełamana. Trzeba było odnieść trzy zwycięstwa. Pierwsze dwa mecze miały zostać rozegrane na terenie rywala, następne w rzeszowskiej hali Podpromie. Jakież było zaskoczenie sportowego świadka i radość naszych kibiców, kiedy to Asseco Resovia pokonała w Bełchatowie Skrę dwukrotnie, w identycznym stosunku 3-1, przy czym drugi mecz zakończył się nerwówką, nieeleganckimi komentarzami znanych zawodników i trenera Skry, za co posypały się kary finansowe. Sobotni mecz na Podpromiu zdaniem wielu rzeszowskich kibiców mógł być ostatnim, jeśli by Resovia odniosła trzecie, wystarczające do zdobycia tytułu zwycięstwo.
Będzie bardzo ciężko, na pewno to nie będzie łatwy mecz. Przez ostatnie dwa wygraliśmy, ale to naprawdę Skra jest, że tak powiem, jak żmija przydepnięta. Ja myślę, że jeszcze może ukąsić. No ale co, wszyscy wierzymy, że będzie dobrze i wszyscy będziemy bawić się już za 2 godziny w rynku rzeszowskim.
Ten mecz chcemy wygrać. Wiemy, kto jest po drugiej stronie, jaka drużyna, jakie nazwiska, jakie umiejętności, ale mamy świadomość swojej siły i jestem przekonany, że ten mecz wygramy.
Nastrój był bojowy, atrybuty do fetowania sukcesu gotowe, hala mieniła się dwoma kolorami, białym i czerwonym, tak jak w resowiackich pasiakach. Niewielki wyłom kolorystyczny stanowiła grupka najzagorzalszych kibiców z Bełchatowa. Nie możemy Państwu pokazać fragmentów meczu z uwagi na prawa autorskie innej stacji telewizyjnej, dlatego ograniczymy się do podania informacji, że sobotni mecz niestety Resovia przegrała i musiał zostać rozegrany czwarty pojedynek w niedzielę. Gdyby i on przyniósł wygraną bełchatowianom, o tytule mistrzowskim zdecydowałby mecz piąty. Okazało się, że jednak rzeszowianie nie chcieli dopuścić do takiej nerwowej sytuacji. W niedzielnym spotkaniu panowali na parkiecie niepodzielnie, odnieśli wyraźne, zdecydowane zwycięstwo 3-0, po którym w hali zapanowało prawdziwe szaleństwo. Oto co powiedział trener mistrzów Andrzej Kowal.
Pomimo tego, że zaczęliśmy od dwóch zwycięstw, zdawaliśmy sobie sprawę, że te mecze w Rzeszowie będą najtrudniejsze i wczorajszy mecz to potwierdził.
Cieszymy się, no pokonać Skrę w czterech spotkaniach to nie lada sztuka. Nigdy nie mieliśmy momentu zwątpienia. Były trudne momenty ogólnie w sezonie, gdzie graliśmy po Pucharze Polski w Bełchatowie i dostaliśmy srogie lanie, więc były momenty trudne, ale tak powiedziałem, cierpliwość została nagrodzona.
O wypowiedź poprosiliśmy asa naszej drużyny, Niemca Georga Grozera.
Doesn't matter if we are with seven.
Byliśmy dziś mocniejsi od rywali. Właściwie trudno powiedzieć, czy było tylko 7 graczy, bo ogromny wpływ miała publiczność, jej reakcja, doping sprawiły, że zagraliśmy na pełnych obrotach. To było zwycięstwo prosto z serca. Grozer niestety wyjeżdża z Rzeszowa. Dostał bardzo intratną propozycję z jednego z rosyjskich klubów. Być może i inni czołowi zawodnicy Plus Ligi podążą za nim w poszukiwaniu wielkich pieniędzy. Na tym w końcu polega również sportowe zawodowstwo. A my jeszcze przez chwilę popatrzmy, jak cieszyli się rzeszowianie z wielkiego sukcesu swoich zawodników.
Jeszcze grający w okolicznościową statuetkę dla najlepszego zawodnika meczu. Prosimy zawodników, jeszcze chwileczkę. Proszę się, ustawcie się na liniach końcowych.
Nowakowski, Lukas Tichaczek, Alek Achrem, Marko Boić, Georg Grozer, Łukasz Perłowski, Adrian Gontarny, Wiesław Radomski, Krzysztof Przybył wręczają medale i puchar. Pan komisarz Rybiński jeszcze wręczy MVP za dzisiejszy mecz, puchar okolicznościowy. Nie mógł dostać wcześniej. Resovia! Alek Achrem, Krzysiek Ignaczak, Maciek Dobrowolski, Grzesiek Kosek, Piotruś Nowakowski, Lukas Tichaczek, przechodzi ten puchar z rąk do rąk. Marko Boić, Adrian Gontariu, Mateusz Mika, Łukasz Perłowski, Paul Lotman, Wojtuś Grzyb, Georg Grozer! Trener Andrzej Kowal z synem. Marcin Ogonowski. Jacek Rusin. Sergiusz Ruszel, statystyk. Tomek Kozłowski, menedżer. Andrzej Zahorski, trener siły. Pan Andrzej Płoskoń wręczył puchar mistrza Polski panu Zbyszkowi Rogalskiemu. Resovii Argachę! Wracam dla fotoreporterów, wspólne zdjęcie wszystkich. Jednej wielkiej rodziny, Asseco Resovia Rzeszów, mistrz Polski!